Na mecz na Polonii Warszawa.
Diakowicz, a więc młodzieżowy reprezentant Austrii, jeśli chodzi o jego karierę seniorską, to swoją...
Bardzo dobrego spotkania.
No i zaczynamy od prezentacji zespołu gospodarzy. Trener Mariusz Pawlak, czternaście Hołownia oraz z numerem czwartym Diakowicz. Przed nimi trzydzieści siedem Keiblinger, osiem Szpakowski, piętnaście Bieroński oraz jedenaście Błachewicz i najbardziej...
Lepszej gry Tysza.
Sędzia już spogląda na zegarek. Wszystko gotowe i za chwilkę Polonia to spotkanie rozpocznie. Tak też się właśnie dzieje. Liczymy tutaj przede wszystkim na ofensywne widowisko, chociaż tak jak wspominaliśmy, z atakiem obie drużyny mają spore problemy, szczególnie G K S Tychy. No, ta liczba pięciu goli cały czas nam.
Grali w pierwszym składzie, później kontuzja Daniego Wegi i po tym czasie dopiero dzisiaj widzimy go z powrotem w pierwszej jedenastce.
Zawistowski, dobra centra w pole karne, no i pierwsza dobra interwencja Łubika, ale to też pokazało, Polonia tutaj grał pełną pulę jak najbardziej. Na razie powiedziałbym, że sporo nerwowości po obu stronach w tych pierwszych minutach, szczególnie jeśli chodzi o postawę w defensywie. Teraz taka przebitka w pole karne, szansa i niepewna interwencja Lemanowicza. No coś z niczego kompletnie urodziło się dlatego.
I mamy jeden do jednego. W trzynastu kolejkach to
Olbrzymia szansa na poprawę tego rezultatu. Ośrodkowanie z rzutu wolnego, no ale ten stał fragment gry raczej na straty, chociaż jeszcze nie koniec.
no, będzie gwizdek.
Jaka decyzja?
W którą stronę? Karne.
Rzut karny. No powiedziałem, że rzut wolny na stratę, a tu proszę.
Spojrzałem, spojrzałem się, wiesz, w momencie, kiedy przewrócił się Zjawiński, patrzyłem właśnie kątem oka na...
<laughs> Nie powinien wykonywać rzutu karnego, no ale zobaczymy. Jest Łukasz Zjawiński, który staje przed szansą na piątego gola w tym sezonie i tak się dzieje! Pewnie w prawą stronę bramki uderza napastnik Polonii Warszawa. Polonia wychodzi na prowadzenie.
Jak jesteś pewny, to żadne piłkarskie przysłowia, zaklęcia nie działają. Bardzo dobre uderzenie z rzutu karnego. Łubik w jednym, narożni-, w jednym rogu.
No i znowu tutaj rozpędzony Zawistowski, pójdzie sam. Wega obsłużony naprawdę dobrym zagraniem. Wega w pole karne! No i tylko wystarczyło to wszystko lepiej zamknąć. Zjawiński daleko obok bramki.
Ale mamy pierwszy...
Rozciągnięcie gry do prawej strony pola karnego, no to zagranie do nikogo. No ale widać koncepcję, widać pomysł w tej formie rozegrania G K S-u Tych. Diakowicz. No może teraz próbka umiejętności Austriaka. Strzelenie Lemanowicz, niepewne piąstkowanie, gol! To jest gol dla G K S-u Tychy. Szóste trafienie Tyszan w tym sezonie, ależ się cieszą.
I zobacz kto, nasz numer siedemdziesiąt siedem.
Tak jest, a więc Tobiasz Kubik wpisuje się na listę strzelców jeden do jednego, aż sprawdzę, kiedy to ostatnio w meczu o punkty G K S Tychy zdobywał gola.
Ze Stalą Rzeszów prowadził jeden zero na...
Goście ze Śląska. Dijakowicz krótko z Błachewiczem. Szpakowski.
Na pewno pojawienie się Dijakowicza
Bieroński. Dobre, chytre to zagranie w kierunku Rumina.
Pojawienie się Dijakowicza w pierwszym składzie powoduje to, że jeden dodatkowy zawodnik z tej trzyosobowej formacji obrony jedenaście na jedenaście do ostatniego gwizdka sędziego.
Na pewno jest jedenaście na jedenaście do końcowego gwizdka pierwszej połowy. jeden do jednego do przerwy. Polonia Warszawa remisuje z G K S-em Tychy. Najpierw Zjawiński i sprostowanie z naszej strony.
Widzieliśmy siódemkę, która zdobyła bramkę.
Tak.
Wydawało nam się, że to jest siedemdziesiąt siedem, ten zawodnik na naszych oczach, e, Tobiasz Kubik, ale to był z numerem trzydziestym siódmym Julian Keiblinger.
Tak jest. Nieraz z wysokości studia ciężko jest wszystko właściwie. Dopiero teraz gospodarze wyjaśniają to wszystko długim wybiciem. No teraz trochę chaosu na boisku, no ale rusza Vega, nie ma spalonego. Vega, Zjawiński w środku. Vega sam do Zjawińskiego, to musi być i jest! dwa do jednego dla Polonii Warszawa. Kapitalna, zabójcza kontra hiszpańsko-polska.
<laughs> No mówimy o braku faz przejściowych i nagle jeden moment, jedno zawahanie się Dijakowicza, bo austriacki obrońca popełnił tam błąd, który pozwolił Polonii wyjść z atakiem szybkim. Świetne zagranie Hiszpana do zdobywcy drugiego gola w tym spotkaniu Kub, yy, Łukasza Zjawińskiego i mamy kompletnie fantastyczny
Łukasza. Jak to wszystko zinterpretuje sędzia?
spalony. Pokazuje teraz, wraca w to miejsce, tak.
Tak. Spalony, a więc Polonii się upiekło.
Ale te, czy, czy teraz będzie jeszcze doskonałe wejście w ten mecz?
Sędzia spogląda już na zegarek i używa gwizdka po raz ostatni. Polonia Warszawa zwycięska, pokonuje G K S Tychy dwa do jednego.